Ola, nigdy więcej tego typu projektów, nigdy więcej maratonów jednogatunkowych albo jednoseriowych, ale jeżeli już to z jakimś researchem, co myśmy sobie zrobili, co zrobiliśmy naszym słuchaczom, co zrobiliśmy z naszą przyszłością. Mnie się wydaje, że nawet nasze subskrypcje spadają na Spotify, jeżeli to jest możliwe, <laughs> w wyniku tego, co się dzieje.
O Jezu. No, oj, no dobra, no to jedna seria filmowa jest, no każdy ma jakieś pomyłki, publicznie przepraszamy.
Ale to nie jest twoja wina, absolutnie.
<laughs>
Publicznie przepraszamy, ale bardziej siebie niż was.
Tak. I no Bogiem a prawdą, to ja się nie bawiłam jakoś straszliwie źle, ale to był męczący maraton.
Bo my mamy dość. Ale chodzi o to, że my od wakacji nie mieliśmy, wiesz, jakiegoś takiego filmu, który nie jest częścią z czegoś, nie nawiązuje do poprzedniej części, nie tworzy kolejnego subuniwersum i tak dalej.
Mhm.
A teraz mamy jeszcze taką oj, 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 totalną eksplozję tego wszystkiego, co mnie denerwowało w poprzednich naszych podseriach, zarówno w Niewidzialnych Ludziach, <laughs> jak i w potworach związanych z doktorem Frankensteinem również, ponieważ tym razem mamy no teoretycznie następny film z Frankenstein, takim z prawdziwym doktorem Frankensteinem jakimś, opowiedzmy tak, może z prawdziwym doktorem, ale nie oglądamy chronologicznie następnego filmu, bo nie oglądaliśmy filmu crossoverowego Frankenstein spotyka Wilkołaka.
Mhm. Mhm.
I wpadliśmy od razu do domu Frankensteina. Do filmu, który jest w zasadzie, chyba możemy zaryzykować z takim porównaniem, Avengersami Universala.
Mhm. Tak, to są Avengersi przed Avengersami.
Tak, Avengers Assemble, tylko że nie zbierajcie się, tylko Avengersi zasysajcie, ja bym tak powiedział, ponieważ wszystkie postacie, które pojawiają się tutaj, pojawiły się po to, żeby zasysać. W jednym filmie pojawiają nam się Wilkołak, Dracula, Frankenstein i jego potwór. Znaczy, no, doktor którykolwiek, tak, to nie, tutaj nie będzie dokładnie Frankenstein, ale jest też potwór. I to jest film, który jest jednocześnie kontynuacją całego cyklu, całego kanonu, jak i częścią swojego własnego kanonu, czyli kanonu właśnie takiego współdzielonego uniwersum potworów Universala.
Mhm.
To się musiało stać. To jasne, że to się musiało stać, ale to się musiało stać może później, a nie 15 lat po tym, jak Universal zaczynał się bawić w te potwory.
Ogromny mam problem z tym filmem i ogromny mam problem z nami, że to oglądamy i tak naprawdę czuję, że właśnie zabrnęliśmy w jakieś takie szambo, z którego już ciężko się wydostać i dlatego już nagrywamy ten odcinek, oczyszczamy się, znaczy my się z tego szamba otrzepujemy, bryzgamy nim na naszych słuchaczy po to, żeby już w następnym odcinku <laughs> móc obejrzeć inny film, po prostu podejść do jakiegoś filmu na czystą kartę.
Ja chyba nie jestem aż tak zmęczona.
Czy to ja dramatyzuję?
No. <laughs> Tak? Ja rozumiem punkt widzenia. Jakby jeżeli myślisz, że to było za dużo, to ja ci powiem, że w tym filmie miała być jeszcze mumia. Po prostu się nie wyrobili i...
I już by nic nie zmieniła, tylko że musielibyśmy mieć jeszcze kolejną pewnie jakąś historię związaną z Egiptem, z mumiami i może byśmy na chwilę jeszcze nawet wlecieli do Egiptu.
Tak. Tak. Ale to jest ciekawe, nie? Bo ja pamiętam, jak się rozkręcało MCU i ludzie mówili, ło, pierwsze filmowe uniwersum, to wszystkie nerdy mówiły, a gdzie tam, gdzie tam? Przecież Universal już dekady temu miał swoje. Ale zobacz, że te same problemy <laughs> się pojawiają, tak? Na początku nie wiemy, jak rozkręcić uniwersum filmowe, więc no, wrzucamy wszystkich do jednego filmu, ale nie piszemy z tego jakiejś koherentnej historii, plus mamy jakieś występy gościnne, ale one też nie do końca mają sensu. Konia z rzędem komuś, kto mi wytłumaczy, po co w tym filmie był Dracula. Poza tym, że jest.
I co z nim zrobili, tak? To jakby Dracula, finał epizodu z Drakulą, bo to jest taki bardziej, to jest taka antologia troszeczkę.
Tak. Epizodyczny. Mhm.
Cały ten film, tak? To są takie trzy krótkie historie powiązane jakimś tam wspólnym wątkiem i które właśnie mają zbierać do kupy całą menażerię uniwersalowską. I pierwszym podfilmem jest podfilm z Drakulą i tam Dracula bierze udział w pościgu na powozach. I w tym pościgu w ogóle przegrywa. I <laughs> nie mnie.
I wypada z tego powozu i się toczy po skarpie.
Tak, i zrobili Drakulę po prostu, <laughs> zrobili go w konia i jakby on jeszcze powinien tam machnąć ręką i jeszcze was dopadnę.
Wszystko by się udało, gdyby nie te wstrętne dzieciaki.
Coś takiego.
Ale ja się teraz cieszę, bo ja się doczytałam, że właściwie Drakulę miał grać Bela Lugosi. I myślę, że moje serduszko mogłoby nie znieść Beli Lugosiego wypadającego z tego powozu tak zupełnie bez niczego. Więc dobrze w sumie, że go tam nie było. Jakby źle dla niego, bo kasy nie dostał, nie? Ale dobrze, że go nie było tak aktorsko-filmowo. Nie, no męczący był to film. Jakby sam ten pomysł tego, że to była antologia, to było bardzo męczące. Ja myślę, że możemy na to, Adam, spojrzeć na dwa sposoby. Bardziej optymistyczny i skrajnie pesymistyczny.
Poproszę wytłumaczyć te dwa sposoby.
Mhm. Ten skrajnie pesymistyczny to jest ten, od którego zaczęliśmy, że próbujemy na to patrzeć jako na, wiesz, kontynuację Frankensteina, który zaczął się naprawdę dobrym filmem, tak? I jakby później po prostu staczał się równią pochyłą. A możemy na to popatrzeć jak na coś, czym właściwie są te filmy i to wcale nie jest usprawiedliwienie dla tego, jakie są, ale możemy na nie spojrzeć po prostu jak na horrory klasy B albo D.
Albo Z, jeżeli naprawdę jesteś <laughs> zdesperowany.
Znaczy właśnie pytanie, czy horrory, tak? Bo w ogóle horror w latach 30.
Mhm.
i 40. oznacza coś innego niż oznacza później, czy w ogóle oznacza dzisiaj.
Mhm.
W tamtych latach horrory, wiesz, były zbudowane jak powieści gotyckie. I tego też jest tutaj już niewiele, tak? To jest film, który jest właśnie skoncentrowany na efektowności.
Mhm. Mhm.
Ma być taki właśnie lekko bombastyczny. Nie ma tutaj, wiesz, powolnego budowania nastrojów. Nie ma tutaj jakichś emocjonalnych stawek.
Nie ma.
Takich rzeczy, które powinny właśnie w horrorze tamtych czasów być. Bo horrory wtedy były bardziej dramatami, prawda? Straszyły bardziej tym, co się w trakcie tych smutnych historii działo.
Mhm. Ale dlatego też zwracam uwagę, że to jest horror klasy Z, nie? W sensie mamy potwory, ma to być efektowne. Idziesz na taką pulpową historię tylko po to, żeby zobaczyć bohaterów, których znasz i lubisz. No i to ma jakiś sens tak naprawdę, bo jeżeli idziesz po prostu na filmidło, gdzie chcesz popatrzeć na to, że na jednym ekranie masz Drakulę i Frankensteina, no to jestem w stanie zrozumieć, dlaczego wytwórnia by to robiła i jestem w stanie zrozumieć, dlaczego ludzie byli zainteresowani. Natomiast no z tego jest po prostu kiepski produkt. Bo nawet nie film.
Jest z tego kiepski produkt, kiepskich produktów trochę więcej, no ale kiepskich produktów, które zarabiały, tak? Więc zróbmy to, czego nie robimy często w oczach naszego przyjaciela, pana Roberta.
O.
<laughs> Robert, pozdrawiam po raz kolejny.
Pozdrawiamy wujka Roberta.
I włączmy tutaj, włączmy kontekst historyczno-społeczny, tak? Jakby w tamtych latach nikt nie mógł wcześniej liczyć na połączenie wielkich serii filmowych. Tak? To w zasadzie, jeżeli to jest po raz pierwszy, no to trzeba oddać królowi to, co królewskie.
Trzeba.
Mają we własnym studiu, we własnej stajni, mają wszystkie filmy o Drakuli, mają wszystkie filmy o Mumii, mają Wilkołaka. Wilkołaka no nie było w naszym podcaście, ponieważ nie jest to seria science fiction, ale jeżeli się kiedyś zabierzemy, to mamy drugi podcast, w którym możemy to zrobić na spokojnie, to tam byśmy mogli ewentualnie i nic się wtedy nie stanie.
Mhm.
Do tego jeszcze mamy właśnie Frankensteina i wszystkie filmy związane z nim. 4 duże serie filmowe, które dlaczego by nie, skoro to należy do nas i jakby nie jesteśmy związani żadnym tutaj prawnym, wiesz, jakby
Mambo jumbo.
mambo jumbo, bo dzisiaj nawet te mambo jumbo, tak? Na przykład do kogo należy Spider-Man? Nie wiemy.
Mhm.
Znaczy wiemy, ale to też jest skomplikowane, bo nie do Marvela.
Tak.
I Sony może sobie zrobić ze Spider-Manem co chce. I może, a nie musi zgodzić się na to, żeby pojawił się w filmach z serii Avengers i tak dalej. Wracając tutaj. No mamy to wszystko i co prawda prawo nie będzie nam przeszkadzać, nie mamy żadnych licencji, które mogą stanąć nam na przeszkodzie, natomiast nikt <laughs> wcześniej nie pomyślał, że to miałby sens, tak jakby nikt tak nie robił. Takie rzeczy może by się pojawiały w komiksach, w tamtych latach pewnie się pojawiały, czy pojawiały się postaci z jednych komiksach w drugich, no ale to wciąż zupełnie inne media, tak?
Mhm. Pojawiały.
Inna skala, <laughs> inne pieniądze.
Mhm.
No a tutaj się pojawiają. I tu pojawia się naprawdę, pojawia się Dracula, pojawia się naprawdę potwór Frankensteina, pojawia się naprawdę Wilkołak, jest tutaj w tym filmie i w sumie jest chyba najbardziej ważną postacią, najważniejszą.
Mhm. Najważniejszą.
No i tylko mumii tej brakuje nam, szkoda.
No ale Boris Karloff już był zajęty, nie? <laughs> No, bo on jest w tym filmie i nie jest Frankensteinem.
No i co, jak masz ten kontekst, tak, czyli wiesz, że to jest po raz pierwszy, no to fajnie, tak?
Mhm.
Można klęknąć, powiedzieć, super, że to zrobiliście.
Mhm.
Ale dajcie przekazać dobry film, nie? I tutaj się zaczyna robić kłopot.
Zaczyna też jakby, można im to trochę wybaczyć, no bo jeszcze nie wiedzieli, jak to robić, nie? No, jak już dałeś ten przykład filmów komiksowych, no to zobaczmy na filmy z lat 2000, 90., 80. Zanim Marvel zaczął robić swoje filmy, to oni się nauczyli na błędach poprzedników, nie? I tutaj, skoro mamy takie pierwsze połączone filmowe uniwersum, znaczy pierwsze, może coś jeszcze było wcześniej, ja nie wiem, ale pierwsze takie bardzo komercyjne, no to na początku jak to zrobić? No dajmy wszystkich do jednego filmu, nie mamy pomysłu na Drakulę, no to niech on ma swój własny, osobisty wątek, który się nie łączy absolutnie z niczym i jak go wykreślimy z filmu, to nic się nie zmieni, ale jest w filmie, nie? No więc uczyli się na tym filmie i można to zrozumieć, ale jednocześnie też ile ten film trwał? Z półtorej godzinki, 2 godzinki?
No tak, koło tego.
No męczyliśmy się, ja się męczyłam.
Znaczy nie, półtorej.
Co?
Tak, już mieliśmy takie, że już nawet to nie jest zabawa, nie?
Tak.
Jakby to już nawet nie w formie zabawy nie można, po prostu już skończcie to.
Tak, to było... Mhm, mhm. Dokładnie.
To jest jeszcze film, który do tego wymaga od nas znajomości filmu poprzedniego, czyli Frankenstein spotyka Wilkołaka i który ma jeszcze swoje zwieńczenie w zasadzie w filmie następnym, w Domu Drakuli. <laughs> Filmach, których nie było w naszym podcaście, ukośnik nie będzie w naszym podcaście, bośmy doszli do takiego wniosku, że mamy dość.
Mhm. No.
Bo też był taki ambitny plan, że może obejrzymy wszystkie trzy i zrobimy taką potrójną tutaj wam mini recenzję.
Tak. Ale no nie chcieliśmy się męczyć. Jakby to w ogóle był mój troszeczkę pomysł, jak my zaczynaliśmy Ad Astra, że jak mamy jakąś serię filmową, typu właśnie no, Niewidzialni Ludzie czy Frankenstein, to że można by to było ugryźć, wiesz, w jednym odcinku i porównywać sobie na...
Kocham to, że oboje mówimy niewidzialni ludzie zamiast niewidzialny człowiek jako seria.
Tak.
Bardzo mi się to podoba, że jak jest kilka filmów, to są niewidzialni ludzie. Super.
Podłapałam od ciebie. A że wiesz, że można by po prostu na łamach jednego odcinka porównywać, a zdecydowaliśmy, że nie będziemy tak robić, ale w sumie przy takich Frankensteinach to miałoby to trochę sensu, nie? Ja nie wiem, niech słuchacze dadzą nam znać, jeżeli im się chce pisać komentarz, czy takie podejście by was satysfakcjonowało, bo to ma trochę sensu, nie? Że jeżeli mamy takiego Frankensteina, gdzie no naprawdę się męczyliśmy, żeby coś powiedzieć o tych filmach, zwłaszcza o tych z Igorem i Fujarką, gdzie Adam dostawał apopleksji, <laughs> to można by po prostu to przemęczyć w jednym <laughs> odcinku i mieć z głowy, nie? Bo wydaje mi się, że i tak warto o tych filmach mówić.
Tylko że ja na przykład nie lubię, ja jako autor <laughs> treści internetowych, ja nie lubię tych takich zbiorczych.
No.
Ja lubię mieć możliwość zbiorczego odcinka, ale pod warunkiem, że mam też odcinki pojedyncze.
Mm. Mm.
Lubię się jarać czymś z autorami jakiegoś podcastu. Tak ja lubię właśnie te takie przygody, jak nie wiem, w podcaście bez dyskusji. W naszym siostrzanym podcaście mamy teraz serię Mission Impossible i przerabiamy odcinek po odcinku, film po filmie, a nawet nie tylko filmy. I tam sobie rozmawiamy i będzie pod sam koniec wielki zbiorczy odcinek, w którym będzie to wszystko i pojawi się mnóstwo autorów i pewnie będziemy półtorej godziny rozmawiać i się kłócić i śmiać, ale jako zwieńczenie takiej bardzo długiej serii, takiego długiego cyklu, to ma o wiele lepszy smak dla mnie.
Mhm. Ale wiesz, ja się zastanawiam, czy... No bo zobacz, ile można powiedzieć o Mission Impossible, nie? A o Frankensteinie 20 minut rozmowy to i tak czasami bywa dosyć duży challenge, nie? Więc...
To znaczy my jeszcze nie powiedzieliśmy nic o tym filmie, oprócz tego, że tam jest połączenie wszystkiego.
<laughs> Bo narzekamy.
<laughs> Bo nawet nie powiedzieliśmy, jaka jest fabuła. Mamy kolejnego złego doktora, jest znowu zły doktor.
Ja się buntuję. Ja się buntuję.
I
Ja nie mówię o fabule tego filmu, ona jest głupia. <laughs>
bo nie jesteś w stanie jej sobie przypomnieć nawet. Nie pamiętasz, że on ma po prostu pomocnika, który nie jest Igorem, ale który jest już Garbusem. I to jest też jakby element, który dodaje się nam do takiego standardu tych historii o geniuszach, nie?
Jak on się nazywał? Daniel! Daniel!
Tutaj Daniel.
To był Daniel.
I ten Garbusek marzy o tym, żeby wyciągnąć tą technologię, <laughs> cudzysłów, z poprzedniego filmu i żeby można było przenieść jego mózg do innego ciała, do ciała na przykład potwora, żeby był super silny. Po co? No, żeby przejąć władzę nad światem, obviously, jakby to jest wiadomo, że zawsze, no, a poza tym on mógłby być wtedy ładniejszy. Nie musiałby być wtedy obarczony garbem. On chyba tam marzy, żeby się zamienić ciałami z wilkołakiem, tak naprawdę, nie?
Tak. Ale to też ma...
Ponieważ co? Ponieważ jest cyganka, tańcząca cyganka i mamy tutaj wątek z...
No właśnie <laughs> właśnie do tego przechodziłam. Tak.
Tak, mamy dzwonnika z Notre Dame.
Zakochał nam się.
To się zaczęło, ona zaczęła tańczyć i Ola powiedziała, o nie, dzwonnik z Notre Dame.
I to totalnie był dzwonnik.
Garbus zakocha się w cygance.
<laughs> Totalnie to był dzwonnik. Oj, to było bolesne. Jakby jeszcze dzwonnika tutaj brakowało, nie? A moi drodzy, niech wam uświadomi, jak bardzo nijaki to jest film, że ja zapomniałam, co myśmy oglądali. Ja autentycznie musiałam <laughs> wygooglować, które filmy oglądaliśmy, bo mi się pomyliło. Pomylił mi się ten film, czyli Dom Frankensteina z Frankenstein spotyka wilkołaka. I ja naprawdę musiałam wygooglać fabułę, bo tak bardzo nie pamiętałam, który to był film.
No to dobra, to ja mam dla ciebie takie zadanie. Kiedy i w jakich warunkach w tym filmie, bo to dość późno się dzieje, zobaczymy potwora Frankensteina. Go.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie był zamrożony. Zamrożony to był wilkołak.
Był, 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 był.
Był zamrożony?
Oni obaj byli zamrożeni i wyciągają ich z lodu i stawiają koło nich jakieś tam ognisko, żeby powoli się rozmrażali.
Okej, dobra. A tak. Mhm. I wilkołak z jakiegoś powodu się rozmraża turbo szybko, a tego Frankensteina wiozą na wozie, okładają ciepłymi ściereczkami i on się roztapia przez pół filmu.
No bo najpierw musi być wilkołak i musi być ten cały dramatyzm z wątkiem miłosnym.
No. I z trójkątem miłosnym.
Bo tak, jest trójkąt miłosny pomiędzy wilkołakiem, cyganką i garbusem.
<laughs> To tak dziwnie brzmi.
To brzmi jak początek takiego bardzo chamskiego żartu z lat 90.
Totalnie tak. Totalnie.
Wilkołak, cyganka i garbus wchodzą do baru. <laughs>
Totalnie to tak brzmi.
To jest to.
No, ale ten żart niestety nie ma puenty i nie jest, jest mało zabawny, no.
To jest to. Nie no, puentą jest to, że wszyscy spotykamy się w jednym filmie i mamy event. No bo to też, no dobra, no to przynajmniej właśnie cały czas podkreślajmy to samo.
Mhm. Tak.
Eventujemy. To się dzieje w końcu w kinie, są eventy i od tej pory, od tego filmu do w zasadzie naszej pewnie przeklętej śmierci w gorącu i w wojnie o wodę, która nastąpi w drugiej połowie tego wieku, będą już eventy.
Mhm.
To się będzie działo.
Tak.
Te eventy są wszędzie.
Będzie post-apo i będą eventy jakby. I karaluchy.
Wtedy na przykład będą wspólne filmy pozapokaliptyczne, czyli Twisted Metal spotyka się z The Last of Us i spotyka się z Mad Maxem i są różne wątki z różnych filmów i będziemy sobie tak tworzyć, takie eventy postapokaliptyczne.
O. Uniwersum post-apo. O kurczę.
Multiversum.
Multiversum post-apo. No i karaluchy będą z nami oglądać, bo już ewoluują do wyższej formy bycia.
Może będą nawet reżyserami tych filmów, to będą ich takie pierwsze kroki właśnie w ogóle.
O. No ja...
Zaczną od eventów.
<laughs> Widzisz takiego karalucha, wiesz, na fotelu reżyserskim z szaliczkiem, jak Aronofsky i mówiącego, no, mnie zainspirował Franz Kafka. <laughs>
<laughs> Czytałem Przemianę.
Czytałem przemiany, poza dla nerdów, nie? <laughs> To jest Ad Astra, to jest najbardziej niszowy podcast w polskim internecie. Nam wolno rzucać nerdowskimi żartami. Ale ja nie wiem, ja nie jestem jakaś strasznie negatywnie nastawiona do tego filmu, no bo uczy się, tak?
<laughs> Okej.
Jakby uczy się i zaczyna od bardzo niskiego poziomu. Ale okej, no było to filmidło. Jest to w pewnym sensie historia kina, tak? No bo jakby ja nie wierzę, że jak tworzyli MCU, to nie myśleli sobie o uniwersum Universala, które swoją drogą dziwnie się historia...
Nawet sam Universal próbował to powtórzyć w latach, w XXI wieku, tak?
Właśnie to mówiłam.
I przez chwilę mieliśmy to Darkverse.
Tak, właśnie to chciałam powiedzieć, że dziwnie się plecie historia, że zaczęliśmy od Universala, który to rozkręcił, później było MCU, które się opierało na tym i później był Universal, który próbował się oprzeć na Marvelu i mu tu zupełnie strzeliło w twarz, bo kompletnie nie potrafili tego zrobić, nie? Ot, historia kinematografii. Dziwna rzecz.
Wszystko jest sinusoidalne, tak jakby tego nas uczy nie tylko historia kinematografii, ale również historia literatury.
Mhm. Czemu ten film w ogóle nosi tytuł Dom Frankensteina? Właśnie się sobie uświadomiłam, że to też nie ma sensu.
To się...
Ponieważ dążymy do tego, żeby wrócić do domu Frankensteina, bo tam mamy, bo tam jest, przecież tu jest, bo dołączamy po prostu nowego szalonego doktora, który znał poprzednich szalonych doktorów, poprzednich wszystkich Frankensteinów i mówi, że gdybym miał tylko notatki tego i tego i tego, to byłbym w stanie ich prześcignąć, ponieważ w sumie to ja zawsze byłem lepszy, nie?
Mhm. Mhm.
Od nich wszystkich.
Zawsze się chowałem w cieniu. A to jest pierwszy film, w którym tak naprawdę nie mamy stricte Frankensteina, tylko potwora. Zawsze jakiś Frankenstein gdzieś był.
To znaczy mamy po prostu szalonego doktora, który znał Frankensteinów, ale który nie był Frankensteinem.
O, ale to o tym możemy powiedzieć...
I gra go Boris Karloff, więc jakby to wciąż wszystko w rodzinie zostaje.
Tak. Tak, ale o tym możemy powiedzieć coś miłego, bo to była ta rzecz, która mnie nie męczyła w filmie i była to rola Borisa Karloffa, bo bardzo fajnie się patrzyło na niego, jak mógł używać mimiki. On ma świetną prezencję na ekranie, nie? On ma taki starej daty gentleman, ale z takim bardzo niepokojącym wzrokiem, jak on robi, wiesz, ten kubrickowski wzrok, nie? Czyli lekko opuści głowę i tak popatrzy spod byka. To działało fajnie. Bardzo fajnie.
Tak, to jest bardzo fajna rola.
Mhm.
Dopóki nie wpada w taki stereotyp totalny.
No.
To znaczy ona jest bardzo fajną rolą przez pierwsze pół filmu.
Mi się wydaje, że on po prostu chciał się trochę pobawić, wiedział, w jakim filmie gra i stwierdził, jakby, to co, czemu nie?
Właśnie to jest takie założenie. Skąd my zakładamy, że oni wiedzieli, że grają w kampie? Albo nie daj Boże w kiczu. Skąd my możemy wiedzieć, że oni zakładali, że to z góry... Okej, dobra, łączymy sobie tego potwora, tego potwora i tego potwora i wiemy, że to będzie śmieszne. Nie wiemy tego.
Dracula wypada w tym filmie z wozu. <laughs>
Ale ten Dracula jest tutaj zrobiony totalnie na poważnie.
I to jest zabawne.
Nie masz się śmiać z niego.
I to jest zabawne.
To my się śmiejemy dlatego, że on jest potraktowany poważnie, a żeby go wyrzucić, bo trzeba go wyrzucić z filmu, bo zwyczajnie po prostu nie jest potrzebny nam do drugiej połowy, no to wyrzucamy go z wozu dosłownie.
Ale ja mam tutaj argument. Dlatego, że Karloff już był ogólnie wcześniej zmęczony Frankensteinami jako filmami. Nie tylko swoją rolą, ale też Frankensteinami jako filmami. On mówił, że te filmy nie idą w tą drogę, w którą on by chciał, żeby poszły. No więc jak miał tutaj scenariusz, który podejrzewam, że widział, że jest dosyć słaby i nie ma tak naprawdę Frankenstein większej roli w tytułowym filmie swoim, tak? No w tytule mamy Frankensteina. I on widzi, że Frankenstein nie ma napisanej żadnej historii, że fabuła tego filmu jest po prostu sieczką totalną, to mi się wydaje, że on jednak wiedział, wiesz, że on stwierdził, dobra, okej, to jest paycheck, biorę sobie wypłatę, postaram się, pobawię się tą rolą i sobie pójdę. Bo na pewno tutaj nie odwalił żadnej chałtury, wydaje mi się, że on się całkiem nieźle bawił na tym planie. I może dlatego też nie cierpiałam na tym filmie, bo gdyby on jeszcze cierpiał i to byłoby widoczne, to ciągnęłoby się <laughs> jeszcze bardziej.
Ja z kolei cierpiałem.
<laughs> Ja nie cierpiałam tylko jak Karloff był.
Powiem to z uśmiechem, ale wracam do tego, od czego zaczynałem. Mam dość.
Mhm.
Jestem złamany, zniszczony, poddenerwowany, sfrustrowany. Nie tak sobie wyobrażałem. To nie o taki podcast walczyłem, ale z drugiej strony sam jestem winowajcą. To był mój pomysł, żeby były 3 filmy o Frankensteinie w październiku.
Ale to się spinało, no bo to październik, no. Dziady, Halloween, Dziadoween.
Miało być strasznie.
<laughs>
O, no jest super strasznie, bo ja się boję. Boję się oglądać kolejnego filmu z Frankensteinem w tytule.
No widzisz, zadziałało.
Autentycznie się boję.
Ja będę pewnie oglądać.
<laughs> Tak.
Ale spoko, jakby myślę, że musimy coś zrobić ze swoim życiem, Adamie, i z naszym podcastem, bo my ostatnio chyba nic innego nie robimy, tylko narzekamy <laughs> od kilku tygodni na różne filmy.
No i to jest właśnie, to jest ten moment, w którym możemy powiedzieć, że zrobimy. To znaczy wychodzimy z tego. <laughs> Wychodzimy z horrorów.
Tak.
Mamy jeszcze kilka obiecujących, istotnych, ważne istotne to to samo, co ja próbuję trzeci przymiotnik, jak nie mam ewidentnie w głowie trzeciego przymiotnika. Mamy kilka jeszcze ważnych filmów z lat 40., których nie przerobiliśmy i które chcemy przerobić, zanim zamkniemy ten rok.
Mhm.
Chociaż nie uda nam się, tak jakby i tak musimy jeszcze troszeczkę w 2024 wylecieć, ale no my chcemy zamknąć lata 40.
Nie, nie.
tak ze świadomością, że zrobiliśmy naprawdę w nich dużo, że zrobiliśmy być może najwięcej, zresztą w ogóle no to tu mamy pewność, że jeżeli chodzi o polskie podcasty, to nikt więcej nie zrobi w tym zakresie niż my.
No.
I zanim przejdziemy do lat 50., które no dla nas z różnych powodów będą latami naprawdę bombastycznymi, tak? Jakby tam będzie mnóstwo tego, czego my naprawdę chcemy, w ogóle w tym podcaście chcieliśmy od samego początku, do czego dążyliśmy i od czego właśnie ten podcast będzie pewnie kwitł, bo też zaczną się pojawiać ludzie, którzy będą tego słuchać i którzy zobaczą, ej, oni mają już 30 odcinków w ogóle, dlaczego ja nigdy tego nie wiedziałem.
<laughs> Tak. Tak. No.
No ale to właśnie dopiero za chwilę. Tak jakby pozytywnym światełkiem na końcu tunelu tego Frankensteina, <laughs> całego tunel Frankensteina, tak się powinien nazywać kolejny film,
<laughs> Nie mów głośno, bo jeszcze nakręcą.
<laughs> jest to, że wychodzimy z Frankensteina i że idziemy gdzie indziej i że możemy sobie znowu po prostu poskakać z filmu na film i zobaczyć jeszcze kilka różnych odcieni i smaków lat 40.
Mhm. Tak.
Żeby nie zakończyć tej dekady właśnie tym smutnym takim odcinaniem kuponów, jaki robił Universal.
Mhm. Jakby...
A jeszcze będziemy musieli przy horrorach jeszcze się pojawić, bo jeszcze przecież Dr. Jekyll i Mr. Hyde w wersji lat 40.
Mhm. Ale jakby ja już na tym etapie przy Frankensteinie miałam to, co już mam od dawna przy Marvelu, to znaczy zmęczyłam się uniwersum i chcę z niego wyjść. I już mi się nie chce oglądać kolejnych rzeczy. I tak pewnie zobaczę jakiegoś Frankensteina jeszcze w ramach, wiesz, do kotleta sobie puszczę, niech sobie tam leci gdzieś.
Ale nie do podcastu, już nie wiesz, nie ma tej presji, że trzeba obejrzeć coś i o tym porozmawiać, pogadać, poszukać informacji, a jednocześnie jak film był słaby, to się nie za bardzo chciało. Przy czym ja cierpiałam przy tych filmach mniej, no mi się podobał cały wątek Igora, który ty nienawidziłeś tego wątku, nie? Ja nie cierpiałam tak strasznie, a nawet ja jestem zmęczona tym całym Frankensteinem na tym etapie, więc bardzo się cieszę, że pójdziemy w inne rejony. Jestem ciekawa, co kryją lata 40., bo to jest dekada, której nie znam w science fiction. A jak już dojdziemy do lat 50., to będzie mega zabawnie.
Znaczy wszystkie filmy przed Niewidzialnymi ludźmi, przed Frankensteinami, to co robiliśmy w trakcie wakacji, to były bardzo fajne przygody, tak? Od Krakatita począwszy, przechodząc przez wszystko, co tam było w zasadzie, to były zarówno te słabe filmy, jak i te dobre filmy, to były ciekawe przygody.
No, Krakatit był super.
Nawet Unknown Island było niesamowitym doświadczeniem.
Mhm.
<laughs> Jakbym był złośliwy, to bym teraz wkleił odgłosy dinozaurów z tego filmu, ale nie, spokojnie, uspokajam, nie wkleję.
W jakiś sposób na pewno. <laughs>
Już nie będę tego robił, bo to już raz zrobiłem ten żart i nikt nie był zadowolony. <laughs>
<laughs> Ja byłam, no ja może nikt. <laughs> Mi się podobało.
No, ale ludzie, wiesz, bo to jest takie, jak cię wchodzą twoi rodzice do pokoju późno w nocy i przyłapują cię na pornografii, to tak jak tutaj byś ktoś cię przyłapał na tym, że słuchasz tych dinozaurów z Unknown Island.
No, ale zobaczymy. <laughs>
Jest takie, że już nikt nie będzie patrzył na ciebie tak samo, nie? Jeżeli robisz to z perwersyjną przyjemnością.
No. W sumie tak. Ale spoko, my tutaj teasujemy sporo, ale jakby jeżeli na tym etapie słuchacie nas, nie wiem, z obowiązku, <laughs> czy po prostu chcecie nas posłuchać, bo nas lubicie, to spokojnie, uspokajamy. Jak dojdziemy do lat 50., to będą wszystkie piękne, kampowe rzeczy związane z science fiction, będą latające talerze na żyłkach, będą kosmici, którzy będą mieli akwarium na głowie. Będzie super.
Będą też wspaniałe efekty poklatkowe, będzie też niesamowita robota nakładania taśm na taśmę, będą też niszczenia makiet przez ludzi ubranych w gumowe stroje, tak więc będą też cudowne rzeczy, nie tylko kiczowate.
Tak. Będzie naprawdę super. Przy czym jest tam trochę takich bardzo wholesome filmów i ja bardzo się bardzo już na nie jaram. Ale no, wracając do Frankensteina, mamy dość, nie?
Mhm. Kończymy Frankensteina, kończymy odcinek, kończymy październik, przepraszam, w podcaście. Październik strachów, straszdziernik.
Mhm.
To już koniec straszdziernika.
O, ładnie, ładnie Straszdziernik.
<laughs> Mamy przed nami dwa bardzo miłe miesiące filmów, po których nie wiemy, czego się spodziewać, których status teoretycznie jest spory, ale których świat też raczej nie pamięta, więc zobaczymy, co przed nami.
Mhm.
To już nie będą horrory, natomiast to wiemy, jakby Wypełniliśmy sobie tą potrzebę przynajmniej na kilka następnych miesięcy.
No i na spokojnie cały czas dopisujemy filmy do listy. Tato pozdrawiam, bo mój tata mi codziennie wysyła <laughs> filmy science fiction, które możemy dopisać do listy, więc na tym etapie to ta lista to już jest monstrualnych rozmiarów. I super.
Drodzy słuchacze, pamiętajcie, że jeżeli mamy tak około 20 filmów z dekady, to już naprawdę więcej no nie ma sensu, bo to was męczymy i siebie.
No, zwłaszcza jak dekada jest taka ciekawa w sumie ta dekada.
<laughs> Taka jak jest, tylko że jeżeli połowa tej dekady to są takie filmy jak właśnie jak Dom Frankensteina, Duch Frankensteina, Syn Frankensteina, to no właśnie, bywa różnie.
Bardzo... No, ale poza tym kończymy.
Kończymy. Kończmy to i skończymy to przez rozmrażające się garbate trudy.
Do gwiazd, które są w multiversum.
Okej, multiwersalny gwiazd, mamy takie słowo.
Mhm. Wiem, ale bałam się, że to przekręcę, więc wolałam, wiesz, bezpieczniej.
To... <laughs> Okay. Nie ma nic bezpiecznego w multiversum. Jak otwierasz multiversum, to już jest koniec. To jest otwarcie puszki Pandory.
Pamiętasz Prestidigitatora?
Zobaczysz. <laughs> Pamiętam Prestidigitatora. Do dzisiaj pamiętam, jak się wymawia bardzo ładnie. Multiwersalne. Bardzo piękne słowo.
Multiwersalne gwiazdy. O, udało się, dobrze. Do multiwersalnych gwiazd.
Pa, pa.
Pa!